Rakietka z żabki zrobione, co?
No a jak?
Kurde, ale grałem, kurde, teraz z chłopakiem takim, kurde. Myślałem, że ten, włączyłem go i ten, trzy razy pod rząd żeśmy teraz poszli do przodu, ale...
A, że cię w grupie go miałeś jakby, tak?
No, żeśmy razem grali i nie wiem, czy ja nie zdążyłem włączyć tego, że gramy razem, czy coś, czy on wyszedł, wiesz, rozumiesz? To jest.
Nikt ze mną w
Ale...
Nie.
hard oczywiście nie poleciał, cycu.
Nie.
Czekaj, gdzie?
Zginąłeś.
Zajebiście.
Ja się zagapiłem.
No, bo ja nie mam broni żadnej.
Także Polacy mnie dojechali na karcie, nie?
Ale to tam z przodu byłeś?
Spalony kotlet.
No, ja byłem na Strongholdzie, ale jestem kurwa głodny po prostu. O, w końcu żarcie przyjechało.
To kto tak lubi jeść ostro?
Co poszedł po KFC. A, spalony kotlet mnie obił. Maciek był przed chwilą pod wami spalony kotlet.
Kurde, muszę jakąś broń złapać, chyba tu pójdę. Ladra.
Złaź z tej wieży tam, już zeskoczył. Oni chyba zdążyli wziąć specjalistów.
Nie. Przed chwilą mówił, że mają kartę, ale że my jesteśmy w wieży, nie?
Nie?
Ale ktoś tu jest, kurde, blisko, na dole.
Są. Jakiś team Polaków jest.
Jeden tu nie żyje na dole.
Powalił mnie ktoś.
Kurde, żebym wiedział, no zlatują jak porąbani. Na zielony poleciał, ale... <clears throat> Ojejku, jejku, jejku.
Na zielonym na pewno jest, na prawo, tam gdzie Helka zawsze stoi. Leci tutaj, kurde, na lewo leci, kurde, w tą stronę. Dobra, wchodzi tam do żółtego wchodzi. Lecę do żółtego zobaczyć tam, kurde, może... O kurde, z tyłu, o, ale mnie teraz powalił. Dobra. To był błąd, kurna. Bo ja się podnosiłem, lecę na zrzut, jakby coś. Marecki mówi, jakby coś.
Dobrze, dobrze.
Uciekł mi tutaj na zielone, uciekł gościu. Jest dwóch gości tam. No to będzie jazda. Kurde, nie wiem, czy ktoś nie przyleciał jeszcze. Dostał.
Orionowa.
Leży. Zabita.
Leć.
Sprzedać się trzeba, tak? Bo ją zgubię, nie? Znaczy stracę.
Kurwa, nie przeładowałem sobie tej. Dasz radę? Dobra, dzięki. Super.
Co to było to, co ty masz, Aweli? A, to jest kręgi, tak?
Góra, góra, góra. Na zielonym góra. Muszę się cofnąć.
Pod nami Aweli gdzieś jest koleś.
Nie, nie, do góry jest, do góry, nad nami jest. Kurde, walą ostro tutaj. Kurwa, często mi się przełącza na te... Jest tu, jest tu, jest tu. Dobra. I od wody ktoś jest. Idzie ktoś tu.
W wodzie to boty są tu sobie.
No boty, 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 no ale...
Nie wiem, czy się nie cofnę trochę do tyłu. Na tyły. Koło.
Chodźcie może na sklep specjalistów wam wezmę.
No. Oj, skąd ty to masz specjalistów?
No kartę taką wziąłem. Chodźcie, zanim ktoś ukradnie tych specjalistów. Proboszcz czy Jaker?
A kurwa, wyciszony czas byłem. Mówiłem o control center, żebyśmy szli, że tam na sklep, a tu...
Gadasz, a tu kurde koniec, co?
No, to...
No. Dzięki, to jeszcze zrzut byś kupił, cycek.
Dobra.
Woda?
Dzięks, dobra. No i co, na control center trzeba powoli się przemieszczać.
Dobra.
Tam się strefa będzie kończyła. Bo tam jest, tam sporo ludzi widzę. Jest, tylko nie wiem, czy gracze, czy boty.
No pierdzielony bot. Dobra, idziemy na to kontrol. Widzę, że ten
Cofią się do tyłu tutaj goście, ale musimy iść tam, no.
zupełnie amunicję.
To ci Polacy są na tym, na kontrolce. Ci, co wzięli specjalistów stąd.
A to mówili, że nie wzięli.
Widocznie wzięli. A tu też są jacyś gracze, gonią mnie aktualnie.
Nie wiem, chłopaki, żeście poszli tutaj?
No idziemy, idziemy, idziemy.
<clears throat> Oni się zrzucają na tym.
No.
Na tych, no tam gdzie na różowy jest. Nie zrzucają się, tylko zlatują.
Kurde, dziś.
To co? Kurde, nie wiem, czy iść do was?
Dobra, na działach mnie dojechali. Straciłem tam specjalistę.
Ląduj, ląduj na niego.
Dobra, idę tam do was, nie będę kurde.
A wyłączone jest kupowanie. Czy się odrodzisz, cycek? Nie, nie?
Nie, nie odrodzę się.
Próbujecie kupić.
No ja też się nie odrodzę już, kurwa, Marecki. Kurde, wziął mi.
No więc.
Ach, mogłem poczekać trochę. Jednego załatwiłem, dwóch na mnie weszło. No, trochę trudno. No lecimy, dobra. Nie wiem, czy tam lecieć do tyłu.
Są na tych działach. Jeden leży sobie. Kurwa, nie to.
Te swoje te, co? Te siwe właśnie, to co mówiłam ci tamto.
Gdzieś z miętkiem mnie tłuką.
To może na miętę iść.
Załatwiłem na działach, załatwiłem kolesia.
Po namiętce strefy nie będzie.
Tu specjalista. Specjalista jest do wzięcia na działach.
Idź Marecki, weź.
Mówisz? Dobra, no lecę. No. Zobaczę, co będzie.
I ktoś jeszcze wali do mnie. Załatwił mnie na działach. Anonimowy. Powaliłem go na działach.
Dobra, nie żyję. <clears throat>
No i git.
Tu jest reanimacja, kto nie ma, bierzcie. W namiocie.
Już skończę pozbierać jakieś rzeczy.
I tu maskę jeszcze. Na namiotach są. Chyba.
Kurwa, czwarty mecz dzisiaj, kurde, normalnie pod rząd, ja pierdolę.
O, już tyle?
Szok.
Widzisz? Ekipa jest dobra. A dobrze, bo konsali ci Polacy od początku mnie tam na tym bioweapon.